Siemanko widzowie, tu Retro Burger. Kanał, na którym ogrywamy starsze systemy, nowsze systemy, Sailor Moon. Dzisiaj pojedziemy sobie z kopa, bo zagramy w Robocopa. Zobaczymy, gdzie nam się uda dojść blaszakiem gliniarzem. Chyba każdy grał w tą gierkę za młodu. Kto miał Pegasusa. To jedziemy. Faja, faja. Fajny scrolling, już widzę. Potrzebna mi ta energia? Chyba nie. O, wyciągnął spluwę. Tak się strzela. Czemu on mi strzela na ukos, jak ja chcę na dół? I jedziemy w Robocopa. Energia. Tego ciula trzeba zabić. A strzelaj, teraz nie chcesz strzelać na ukos. Ty blaszaku, ty. No pieski są groźne. Dobra. Tego walimy. Poszedł. Mamy to. Fajny ten Robocop. Potem może zagramy w pozostałe części dla porównania.
Wolę do nich strzelać niż... Trzeba tego z okna szybko zabić, bo on wieje tym miotaczem skubany. Energia i wchodzimy chyba tutaj, tak. Tu trochę to przypomina Kung Fu Master. Haha. Tu się wchodzi do tych drzwi? Tak. Tu jakaś spluwa leży. Kurczę, ostatni raz grałem w to dwadzieścia pięć lat temu. Za bardzo nie pamiętam, gdzie tu się szło, co tu się robiło. Dobra, idziemy przed siebie. Weźmiemy sobie czas. Faja, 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 faja. O, to ten ciul. Co on jest? Niezniszczalny? Energia. O ty skurczybyku. Gdzie tu mam iść? Aha, tu jest ta...
No, to jest chyba to, gdzie kończyłem karierę. Kurczę. No nie wiem, co tu się robiło z tym. No to jest głupie właśnie w tej grze. Że nie wiadomo, co tu z tym zrobić. Dobra, no myślę, że nie będę już w to grał, nie ma sensu. Dzięki za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się, cześć.